Daję? Dobry. Cześć wszystkim. Mamy trochę wszyscy poślizgu dzisiaj, widzę, ale spróbujmy jakoś zacząć w miarę o czasie. E, moja prezentacja będzie o automatyzacji refactoringu, legacy czy też nie legacy code'u z wykorzystaniem biblioteki w miarę nowej. Jest to biblioteka nazwana Rector. E, czasem też jest wymieniana jako Rector P H P, tak żeby było w miarę jasne, z czym ona działa. E, nazywam się Józef Bielawski, niektórzy znają mnie też z ksywy na GitHubie bądź też Twitterze Stloid. Aktualnie jestem team liderem dla firmy Musement. E, na co dzień projektuję, zajmuję się architekturą, otestowywaniem legacy code'u, jak również otestowywaniem nowych części architektury. E, jest dużo też code review, dużo zmian związanych właśnie z legacy codem i wprowadzaniem narzędzi, które mogą tym wspomóc. Musement jest dość dużą firmą, która została ostatnio przejęta przez T U I Group. Zajmujemy się sprzedażą biletów na różne eventy. Jesteśmy na Europę jednym, w sumie chyba jedynym online sprzedawcą, który ma dostęp do Disneylandu. Jest to jeden z naszych głównych zarabiaczy. Ale wracając do prezentacji, każdy z nas pracował, pracuje, na przykład ja, z Legacy Code'em. Legacy Code, jak wiadomo, bywa różny. Czasem jest to ilość what the słów powiedzianych na minutę, czasem nie. Czasem jest to bolesne doświadczenie lub bardzo bolesne, zależy od jakości kodu. Aczkolwiek nigdy to nie jest przyjemne, szczególnie jak mamy duży projekt przejmowany na przykład, nie wiem, z pięć lat bez żadnych zmian, czyli P H P powiedzmy pięć dwa i nagle dostajemy migrację na P H P siedem trzy.
Jak widać, ilość błędów, które mogą się pojawić, jest dość różna w zależności od samej zmiany P H P. To są tylko pytania ze Stack Overflow, które były powtórzone ponad dwieście sześćdziesiąt razy, tak? To ten screen jest trochę stary, więc pewnie to już trochę urosło. Jak widać, na samym Stack Overflow dużo ludzi nie jest pewnych, jak zmigrować pewne rzeczy, więc jest to problemem, szczególnie jeśli mamy właśnie stary kod albo mamy kod, na którym nie jesteśmy pewni, jak pracować. Ale wiemy, że pewnie jest dobrze, pewnie działa, więc dla biznesu wszystko jest ok, ale dla nas jako programistów, jako deweloperów, architektów, team liderów wiemy, że coś gdzieś tam zawsze jest nie tak. Ale wracając do tego, czym jest legacy code. Legacy code z definicji jest to kod, który powstał, który już w tym momencie nawet uruchomiliśmy, on już jest legacy, bo już przestaliśmy się nim zajmować. Nie jest to kod, który przejęliśmy od kogoś tylko i wyłącznie, tak? Jest to kod, który już istnieje, już jest uruchomiony gdzieś tam. Czas, jak widać, który potrzebujemy często do refactoringu danego kodu, rośnie z ilością linii, które trzeba zrefaktoryzować, więc jeśli uzyskujemy, powiedzmy software house uzyskuje projekt, który ma refaktorować na coś nowego i dostaje taki projekt i ma usłyszy, że ma przenieść go z P H P albo WordPressa, albo nawet czegokolwiek innego na coś innego, to w miarę ilości feature'ów, ilości kodu, jego czas potrzebny na ten dany feature rośnie, więc liczba roboczogodzin rośnie i trwa to proporcjonalnie więcej. Tutaj jest przykład kodu, który, w sumie to dependency, niestety trochę, trochę nie widać, tak? To jest komenda composer outdated. Jak widać, to są tylko dwie strony z dependencji, które były nieaktualne w danym projekcie, który przejęliśmy z firmy outsourcingowej. Jeszcze chyba były co najmniej tak jeden slajd bym dołożył do tego. Ale działało, jak to mówią. Tylko problem pojawia się, że działa do momentu, kiedy nie trzeba czegoś dodać, albo nie trzeba zmienić architektury, czyli nie przechodzimy z serwerów, e, które są hostowane u nas, na przykład na Amazona, albo jakieś inne dziwne rzeczy, które na przykład biznes e, wymaga jako nowy feature.
Sama migracja kodu manualna, jak widać na czystych przykładach, tylko i wyłącznie linii w upgrade filach dla P H P na przykład siedem zero to jest osiemset linii, dla P H P siedem trzy jest to sześćset, ale dla samego Symfony jego upgrade file już jest ponad tysiąc linii do przeczytania, do sprawdzenia u siebie, do przetestowania, do ewentualnego zgłoszenia do błędu, jeśli na przykład coś nie było wymienione w tym pliku, a u nas jednak nie działa. Ale zawsze możemy próbować to zautomatyzować i o tym chciałem właśnie wspomnieć. Do tego zostało właśnie stworzone narzędzie, które zostało nazwane Rector, Rector P H P. Tu jest krótki slajd o historii od autora Tomasa. Parę osób mogło go spotkać. Wiem, że parę osób go spotkało na ostatnim meetupie Symfony Live, jeśli się nie mylę. Migracja zaczęła się od tego, że jego firma korzystała z frameworka Nette. Jest to dość popularny framework, aczkolwiek jest popularny lokalnie, jest popularny tylko i wyłącznie w Czechach i na Słowacji. Bazuje na komponentach Symfony, aczkolwiek jego wsparcie jest bardzo ograniczone i tak naprawdę, jak jest tutaj wymienione w historii, jednym z największych feature'ów w ostatniej odsłonie, którą dali, było dodanie namespace'ów. Więc w dwa tysiące dziewiętnastym roku jest to dość ograniczona funkcjonalność, jeśli chodzi o framework. Sam Rector jest narzędziem, które pro-, pozwala zautomatyzować restrukturyzację kodu, ra-, zarówno pod względem refactoringu, jak również migracji części kodu na nowe wywołania, na przykład, e, usunięte parametry w P H P, e, zmieniona kolejność wywołań, jak na przykład w Symfony. Pozwala dodawać return type'y, bo ponieważ bazuje na P H P stanie, jak również na P H P parserze. E, bierze te return type'y zarówno z kodu, jak i z P H P doków, więc jesteśmy w stanie z samym wywołaniem tej, e, biblioteki dodać return type'y do całego naszego kodu, e, jeśli oczywiście mamy go wspomnianego w P H P dokach. E, Pozwala na łatwą migrację, ponieważ są predefiniowane zestawy potrzebnych migracji między kolejnymi wersjami P H P od siedem trzy do siedem cztery. Jego z jednym ciekawych feature'ów jest dodanie do siedem cztery już Type Property, które było wprowadzone równocześnie z wdrożeniem tego do kodu P H P, ponieważ bazuje na P H P parserze, który jest stworzony przez Nikicia, czyli jednego z autorów P H P, znaczy jednego z głównego kontrybutorów. Tak, nie, nie.
Pozwala też na migrację na przykład statycznych wywołań w Laravelu do użycia dependency injection. Pozwala na wiele, wiele dużo bardziej dziwniejszych rzeczy, na przykład migrację w WordPressie z jednych funkcji do drugich, które nie bardzo rozumiem, bo się tym nie zajmuję. Aczkolwiek e, wspiera między innymi taką ilość frameworków już w tym momencie, ma predefiniowane zachowania, jak migrować z jednej wersji danego frameworka do drugiej, jak migrować wersję P H P Unita, na przykład jeśli mamy e, zmiany w listenerach, a nasz kod bazuje na tych listenerach. Tak jak wspomniałem, są zmiany dla Symfony, zmiany dla P H P, doktryny, są migracje dla doktryny, które pozwalają nam zmigrować na usunięcie jako repozytoriów, jako wywołań stałych. Mogą być to klasy injektowane wtedy. Taka ciekawostka bardziej. Ta migracja zajęła około miesiąca, łącznie ze stworzeniem Rectora dla Tomasa i Jana. Ojej, nie pamiętam, jak ma na imię, na nazwisko. We dwóch zmigrowali właśnie cały framework Nette dla danego projektu. Widać, nie było to jakoś dużo wywołań restowych na routy, aczkolwiek ilość kodu już jednak jest dość spora i robić to ręcznie na pewno nie byłoby takie łatwe. Tak jak już wspomniałem, Rector bazuje na dwóch głównych bibliotekach, którymi są P H P Parser i P H P Stan. Główną różnicą między Rectorem a P H P Stanem jest to, że P H P Stan operuje na jednym danym pliku, a Rector buduje całą zależność danych plików. Jego zaletą budowania tej zależności jest to, że dużo łatwiej może wykryć zmiany w plikach, których wy mogliście się nie spodziewać, co jest przydatne szczególnie w dużych projektach legacy, gdzie nie jesteście pewni, czy dane entity było wywołane na przykład gdzieś daleko, gdzieś w kodzie albo w twigu, o którym nawet nie wiedzieliście, że jeszcze istnieje. Jak Rector pomógł nam jako w Musement firmie? Pozwolił nam zmigrować kod, który był do tej pory migrowany ręcznie, między innymi przeze mnie, z P H P siedem zero do siedem trzy. Było to właśnie duże ułatwienie. Znaleźliśmy co prawda parę edge case'ów dla Tomasa, aczkolwiek to ułatwienie pozwoliło migra-, na zmigrowanie legacy z danej wersji do drugiej w około niecały tydzień, łącznie z pełnym testowaniem, co myślę nie jest takim złym wynikiem.
Migrowaliśmy również nieaktualny i nieistniejący już kod, który okazywało się, że istniał tylko i wyłącznie w twigach, a P H P Storm uznawał go za używany, aczkolwiek te twigi po prostu istniały, bo nikt ich nie usunął. Migrację ponad czterystu komend. Nie pytajcie, naprawdę, nie pytajcie. Komend symfonowych do tego, żeby były lazy loaded, które było wprowadzone w jednej z wersji Symfony. Wcześniej wywołanie zwykłego app console trwało około dwudziestu do dwudziestu pięciu sekund, żeby dostać listę komend. Po tej migracji trwa to około sekundy, nawet może mniej. I usuwanie dead code'u, który, który jest, że tak powiem, wydaje się, że może gdzieś tam jest użyty, bo jedna z metod nazywa się podobnie, jeden plik nazywa się podobnie i jako my nie automatycznie, nie, nie będąc w stanie sprawdzić zależności między plikami, jest nas to bardzo ciężko wykryć, a on na to pozwala. Pozwala również na usuwanie tak jakby dead code'u, tak? Czyli coś, co niektórzy po prostu określają jako C S fixer, czyli zmienienie wywołań, kolejności wywołań, dodawanie else'ów, usuwanie else'ów, które są na przykład przy return albo przy exicie. Takie dość drobne pierdoły, aczkolwiek um, ułatwiają i utworzą kod dużo bardziej czytelny. Samo właśnie migrowanie z automatyzacją tej migracji trwa dużo, dużo krócej. Jak wyliczyliśmy, samo zmigrowanie komend, które pozwoliło nam zaoszczędzić czas, dzięki Rectorowi trwałoby co najmniej około tygodnia, robiąc to ręcznie i nadal nie byliśmy pewni, czy udaliśmy, udało nam się zmigrować wszystkie, które były w różnych repozytoriach. Tutaj jest właśnie sam Rector, znaczy jego kawałek tak naprawdę, który mniej więcej pokazuje, jak zasada działania wygląda. To są totalne podstawy, bo dużo dalej jest wywołanie już P H P parsera, które mogę opowiedzieć na Onconie, jeśli ktoś będzie chętny, lub po prostu po prezentacji. A tutaj mamy takie totalne podstawy, co nam na ten Rector pozwala, tak? Jest to bardzo bazująca aplikacja na Symfony, więc praktycznie można ją wpiąć również w Continuous Integration, żeby nam sprawdzało, czy programista nie używa wywołań, które na przykład planujemy zmigrować, gdy uruchamiamy go na siedem dwa albo siedem zero i będziemy migrować w przyszłym tygodniu na siedem trzy, a on nam wywołuje count na null.
Czy nie dostaniemy błędu na przykład. Tutaj już jest screen z wywołania komendy na naszym legacy code, trochę uproszczony oczywiście. Jest to jedno z repozytoriów. Jak widać, sam jeden Rector, który był wywołany, zmienił dziewięćdziesiąt osiem plików, żeby stworzyć lazy loaded komendy. Tak mniej więcej to już pod-, wyglądało jako podsumowanie z Rectora. Tak jak mówiłem, tych komend jest dużo więcej. Na przykład ostatnio dodana zmiana jest zmianą, która pozwala nam na zmigrowanie z Symfony cztery dwa bądź trzy cztery do cztery trzy, czyli zmianę na przykład parametrów w Event Dispatcherze, bo zmieniły się kolejnością i każde ich wywołanie będzie rzucało deprecated w tym momencie, jeśli tego nie zrobimy. Jest to możliwe już w tym momencie za wywołaniem tylko właśnie jednej, jednej funkcji. Możemy to zrobić. Dla nas trwało to góra chyba dziesięć sekund, żeby to zrobić. No może więcej, bo trzeba było ściągnąć nową wersję Rectora, ale to takie szczegóły. To by było na tyle, jeśli chodzi o samą prezentację. Jakieś pytania?
Czy, rek, czy Rector ma y, tutaj możliwość y, uruchomienia w trybie y, boxa? Y, mam na przykład na edytorze, można pobrać jakiegoś normalnego jara, w którym można modyfikować różne kodu. Bo na przykład mamy zależność pewnego stana, albo Symfony dwa osiem gdzie już na przykład Rector nie daje
A w tym momencie chyba nie, aczkolwiek nie widziałbym żadnej, żadnego problemu, żeby zainstalować na przykład Rectora globalnie jako dependency composera i wywołać go na tej samej zasadzie, żeby po prostu sprawdził dany kod pod względem danych zmian czy danego zestawu wywołań, jakie sobie życzysz.
Zdarzyło ci się kiedyś, żeby Rector na przykład utrudnił ci życie i jeszcze ułatwił, nie wiem, pozmieniał coś, czegoś nie, nie chciałeś i ucieknąłeś?
E, tak, dlatego często jest zalecane, żeby wywołać go na dry run. On wtedy wywoła wszystkie te, te same funkcje, aczkolwiek zaliczy to tak, że pokaże ci po prostu, co on planuje zmienić, w jaki sposób, tak, dokładnie tak. Nie zrobi tego, aczkolwiek zasugeruje ci, że tu widzi problem, więc Tomas sam właśnie poleca, jeśli widzisz jakiś bug albo jakiś, jakąś zmianę, której nie planujesz, najlepiej właśnie, żeby zrobić to dry runem, stworzyć na to issue, najlepiej dać jakąś uproszczoną wersję kodu i wtedy on jest w stanie to przeanalizować, które powiązania były niepoprawnie odebrane przez Rectora.
A
W takim razie dziękuję.